Wesołe przygody bliźniaków Klary i Kuby. Klara, Kuba, mama Patrycja, tata Piotr. Niespodziewana akcja na diabelskim młynie.
Na rozpoczęcie wakacji zabieramy was z mamą w bardzo fajne miejsce.
Tatusiu, powiedz nam, gdzie jedziemy?
Za chwilę będziemy na miejscu.
Jeszcze tylko chwilkę cierpliwości.
O, właśnie dojechaliśmy. Możemy wysiadać.
Czy to jest wesołe miasteczko?
Ojej, jasne, jasne, że to wesołe miasteczko. Spójrz, ile fajowych atrakcji.
O, jest nawet Patryk, Bartek i Karol z naszej klasy.
A ja widzę swoje koleżanki.
Tutaj jest chyba cała nasza szkoła.
Mogę do nich iść?
Oczywiście, że tak.
Ale super! Cześć, Klara, już myślałyśmy, że cię nie będzie.
Tu jest świetnie. Byłyśmy z Anitą chyba na wszystkich atrakcjach.
Nie martw się, chętnie pójdziemy z tobą jeszcze raz. Super!
Idziecie z nami na diabelski młyn?
Dziewczyny pewnie boją się wysokości.
Wcale, że się nie boimy, już byłyśmy tam przedtem. Ustawmy się w kolejce. Dzień dobry.
Dzień dobry, zaczekajcie momencik, za chwilę będziecie mogli wsiadać. Pamiętajcie o zapinaniu pasów, możecie je odpiąć dopiero po zatrzymaniu się diabelskiego młyna.
Dobrze, proszę pana.
Możecie teraz wsiadać.
Dziewczyny mają pierwszeństwo.
Dzięki, Patryk. Yy, czy ja będę sama siedzieć? Tatusiu, może chcesz się ze mną pokręcić na diabelskim młynie?
Y, czy ja wiem? To są atrakcje dla dzieci. Co pan opowiada? Ja wsiadam już po raz trzeci. To jest niesamowita frajda, także dla dorosłych.
Może się skusisz? Ja na pewno bym skorzystała, jeśli tylko bym mogła.
Proszę się decydować, ponieważ zaraz będę włączał silnik.
No dobra, spróbuję.
Tatusiu, będzie super, zobaczysz.
Czy wszyscy siedzą wygodnie?
Tak.
Tak.
Co ty? Nie można wchodzić na diabelski młyn z jedzeniem.
No co, byłem bardzo głodny. Zaraz go zjem.
Jeden, dwa, trzy. Powoli ruszamy.
Ups, chyba nie zdążę.
O nie, trzymaj się, Klaro.
Mamo, mamo, spójrz, jak jesteśmy wysoko.
Ale fajnie jest na tym diabelskim młynie.
Zwariowałeś? Nie jedz teraz, bo za chwilę zwymiotujesz.
Daj mi spokój, jestem głodny. O nie! Wypadł mi z ręki!
O nie, co to jest? Coś mi spadło na głowę.
Tatusiu, z buzi spływa ci jakiś czerwony sos. Skąd on ci się tam wziął?
Nie wiem, ale chcę jak najszybciej stąd wyjść.
Ojej, co to był za huk? Boję się.
O, świetnie, diabelski młyn się zatrzymał i zaraz stąd wyjdziemy.
Coś mi się tutaj nie podoba. Czy wszystko jest w porządku?
Mamy małą awarię, ale proszę się nie martwić.
Awarię? Jaką awarię? Tam są moje dzieci i mąż. Martwię się o nich.
Uwaga, uwaga, proszę mnie posłuchać. Mamy chwilowe problemy z zasilaniem, ale proszę o spokój. Postaramy się naprawić usterkę możliwie jak najszybciej.
Macie usterkę? Akurat teraz, jak nie wiadomo skąd spadł na moją twarz ketchup. O nie, nie do wiary, to był bardzo zły pomysł, żeby tutaj dzisiaj wsiadać.
Niech się pan nie denerwuje. Proszę usiąść, nie odpinać pasów bezpieczeństwa i cierpliwie poczekać.
Ta? Łatwo panu mówić. Klaro, masz może jakieś chusteczki?
Niestety nie, torebkę zostawiłam w samochodzie.
Ale mam dzisiaj pecha.
O nie, że ten hamburger musiał spaść właśnie na tatę Klary.
No nieźle sobie trafiłeś, a to wszystko przez to, że nigdy nie stosujesz się do zasad.
Czy tą awarię uda się panu szybko usunąć?
Obawiam się, że może to potrwać do kilku godzin. Musimy awaryjnie ściągnąć ludzi z diabelskiego młyna.
Czy nic im się nie stanie?
Proszę się nie denerwować, to nie jest wskazane w pani stanie. Obiecuję, że wszystko dobrze się skończy. Straż, dzień dobry. Potrzebujemy wóz strażacki z drabiną. Na diabelskim młynie utknęli ludzie.
Wow, spójrz, jaki ogromny wóz strażacki.
Faktycznie, takiego dużego wozu strażackiego jeszcze nie widziałem. Ciekawe, po co przyjechał.
Uwaga! Proszę o uwagę pasażerów z diabelskiego młyna. Za chwilę po każdego z was podjedzie strażak z drabiną. Pan strażak bezpiecznie ściągnie was z góry na dół.
Ale super, to jest dopiero przygoda.
O tak, niezły początek wakacji.
Najpierw pan strażak ściągnie tych, którzy są najwyżej.
Spokojnie, powolutku i ostrożnie podejdźcie do mnie.
Ale super! Moim marzeniem było przejechać się właśnie takim wozem strażackim.
No proszę, jak niespodziewanie marzenia się spełniają. Cieszę się, że mogłem się do tego przyczynić.
Kochanie, wszystko w porządku? Nic ci nie jest?
Tak, mamusiu.
Pewnie troszkę się przestraszyłeś, co?
No coś ty, to była jedna z lepszych przygód, jakie kiedykolwiek miałem.
Czy wszystko w porządku? Nie do końca.
Tatuś ma dzisiaj bardzo dużego pecha.
Nieważne, proszę nas jak najszybciej ściągnąć na dół. Już się robi.
Klaro, kochanie, nic ci nie jest? Piotr, a tobie co się stało? Co masz na twarzy?
Tatuś jest cały w keczupie. Nie uwierzysz, spadł z niego prosto z nieba.
Naprawdę?
To już chyba wszyscy pasażerowie.
Bardzo panu dziękujemy.
Nie ma za co.
Kochanie, zaraz dam ci chusteczki. Musisz się wytrzeć z tego keczupu. Wypadałoby ci się przyznać, że to twój hamburger wylądował na tacie Klary. Zresztą zrobisz, jak uważasz.
Masz rację, ale trochę się boję, że będzie na mnie zły.
Może nie będzie tak źle. Jak nie spróbujesz, to się nie dowiesz.
Tatusiu, już jesteś czysty.
Hmm, troszkę śmiesznie wyglądałeś z tym sosem na buzi.
Uff, dobrze, że ten ketchup nie spadł na mnie.
Albo na nas, to nie Klara.
Proszę pana, muszę pana przeprosić.
Mnie? A za co?
To z mojego hamburgera spadł na pana ten sos. Bardzo przepraszam.
Aha, to teraz wszystko jasne.
A ja myślałam, że to spadło z nieba.
Byłem głodny. Wiem, że źle zrobiłem, zabierając jedzenie na diabelski młyn. Nigdy tak nie zrobię.
Mm, no niezbyt dobry to był pomysł, przynajmniej dla mnie. Źle to się skończyło, za to niektórzy mieli ze mnie niezły ubaw.
Oj, tam może troszeczkę.
Możemy iść jeszcze na inne atrakcje? Prosimy.
Dobrze, idźcie, ale już beze mnie. Ja sobie usiądę i wypiję kawę.
Dobrze, tatusiu, dziękujemy.
Tego dnia Klara i Kuba bawili się jeszcze długo na różnych atrakcjach. Jednak żadna nie dostarczyła im tego dnia tyle emocji, co przygoda na diabelskim młynie.
Drogie dzieciaczki, jeśli podobało Wam się, zostawcie dla nas łapkę w górę. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału Ciekawe Zabawki.
Piszcie komentarze, a my widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia!
Do zobaczenia.